Cześć wszystkim, witamy na naszym filmiku yy, nowym, to znaczy, no właśnie, a więc yy, w tym filmiku mamy wam tylko powiedzieć, że założyłyśmy Facebooka.
Elo.
Yy, nazywa się
Toralei Jennifer.
Jean.
Jean? Jean.
Sekunda. Już.
Dobrze.
No dobra. Yy,
Mój ogon pokazuje? <laughs>
widać to w ogóle?
Tak, bo mój ogon pokazuje.
Chodzi mi o... Widać chyba. Oby.
Jinfire. No, jak widać nazwę. Mam nadzieję, że widać.
Mam nadzieję, że dobrze napisałam. Ale nie, tak napisałam w tym. Nie powinno być Gina? Ale ja... Dobra, nieważne. Mam taką nazwę na fejsie i w ogóle da się zmienić. A więc spoko.
Jeżeli nie znajdziecie, to w razie czego zrobimy jeszcze jeden filmik, ale piszcie w komentarzach.
I z linkiem w razie co damy. To znaczy teraz nie, bo mi się nie chce.
Ale piszcie w komentarzach, jeżeli nie znajdziecie.
Tak, macie pisać komentarze, bo jeszcze chcemy zrobić faksa. To znaczy ja chcę, <laughs> ty nic o tym wie, nie wiesz, a więc... To znaczy faks, Q and A, zależy jak się na to mówi. Czyli po prostu pytanka.
Ja zrozumiałam coś innego, ale nieważne.
Odpowiadamy. Ty z boku!
Nie o to chodzi.
Okej. Dobra, taka jest nazwa. Tak, moje piękne pismo. Żartuję, brzydkie. Mm.
Ty ładnie piszesz ode mnie. Pi- piszę jak kura pazurem. Przepraszam, jak smok pazurem.
<laughs> Dobra. Ehm, a więc takie krótkie info. Sekundka.
Bardzo krótkie. Dwie minuty.
E, dłuższe niż tamto. Ale dobra. To papa.
Bye!
Ej, daj mi, idź.
Bo ci spalę. No cześć. Minutę osiem trwa. Widzę na zegarku.
Idź, suń się, suń.
Pa, pa.
Nie!
Pa!
A!